Kasy. Lol, nie wiedziałem, że z tych kupek, które są wytworzone przez nich też może być. Oj, tam wersję z Flasha pogram. No właśnie, to też jest to, nie? To, to, bo to właśnie z D L C-ka na D L C-ka praktycznie trzy czwarte mechanik się zmienia. Itemy dostają reworki, masz nowe miejsca, nowe możliwości, yy, nowe postacie, więcej do odblokowywania, yy, nie wiem. Niektóre postacie mogą też działać lekko inaczej. Ja mam takie podejście, nie wiem. Ale flashowy to już w ogóle jest, kurde. Flashowe to jest w ogóle chyba osobna gra na Steamie, nie? Bo są dwa Isaaci na Steamie. Czy źle mówię? Chyba dobrze mówię. Że są dwa Isaaci na Steamie. Jest ten taki klasyczny Isaac, Isaac i jest właśnie ten, co, ma te, co teraz gramy z D L C-kami. Śmieszne. Dobra, byliśmy w Treasure Roomie, więc ja bym od razu leciał na bossa, bo i tak nie widzę piętra, więc jak znajdę, to od razu idę. Boże, jak ja tu nie dostałem damage'a, to ja nie wiem. Jakieś serce może? Ten tego. Okej. Dzisiaj jeszcze w ogóle jest spotkanie. Kurde, właśnie. Dzisiaj muszę jeszcze na spotkanie iść. Z rady. No to się zesrałem trochę. No to po tym podejściu kończę. Chyba że przegram teraz. To jeszcze nie. Myślę, że przez święta więcej ludzi będzie też na streamach. Ja będę miał więcej czasu, będę więcej streamował. Może jakieś inne gierki też. Zrobię sobie... Jeszcze raz. Ostatni raz. Mogę w końcu, proszę. Ileż można przegrywać? Valoranta bym se postreamował, albo tego. Fortnite'a będę streamował, to na pewno będę streamował, to się możecie spodziewać. Będę Fortnite'a streamował jak kij, bo wychodzi ten stary sezon. O G śmieszny. No jest kurde porażka jakaś, paranoja chyba. Zamiast wybierać najkrótszą drogę, idą kuźwa naokoło trzy razy.
Ty gnoju, ty. Od pleców byś mi wszedł, to bym ci kurde... Wiesz co. Meksykańskie tango zrobił. Nie wiem, co to znaczy meksykańskie tango, ale bym dokładnie to zrobił. Zostaw mi moje ładunki. Ten, dzisiaj byliśmy w ogóle też w chińskim i kupiliśmy se... Mm, ja se kupiłem nowe laćki. Bo, bo, bo no, tamte mi się troszeczkę rozwaliły. Tak troszeczkę podeszwy nie mają. <laughs> I kupiliśmy sobie wieniec na drzwi. Tego se daliśmy. I coś jeszcze. Mm, też jakieś lampki chyba? I, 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 i coś jeszcze. Coś jeszcze. Na pewno coś jeszcze, ale nie przypomnę sobie teraz. A, ten taki łańcuch też taki na choinkę, co się kolorowy daje. Tylko myśmy zielony kupili. Może, może urw, może urw? O! Zwróciło się. I to z nawiązką. No, to się spodziewałem damage'a. Jeszcze jeździec apokalipsy, a to może nawet dobrze. Ball of bandages albo cube of meat. Nawet dobre. Dzięki widzowie za streama. Mam nadzieję, że się podobało. Polecam się na przyszłość. Dzięki bardzo serdecznie za streama. Mam nadzieję, że się podobało. <laughs> Kurde, jaki gówno, syf śmierdzący. Nie gram w tą grę. Walę to. Cóż, możecie wpaść na socjale, jak chcecie jakiś znak po sobie zostawić. I do następnego.